Nagrywam ten filmik, żeby pokazać Wam, jak tak naprawdę powinno stroić się renówkę, zresztą nie tylko renówkę. Zwróćcie uwagę na parametr P R sto trzydzieści osiem, skorygowany skład mieszanki. Ta, ta wartość przyjmuje, jest w zakresie od zera do stu. pięćdziesiąt procent to jest mniej więcej korekta zero. Zwróćcie teraz uwagę, co się stanie, kiedy będę zubażał mieszankę, przesuwając suwak w dół. Wartość gwałtownie rośnie. Teraz zrobimy w drugą stronę. Wartość gwałtownie maleje. To znaczy, że jest za bogato, skracany jest czas wtrysku. Czyli jeżeli macie samochód, który jeździ na gazie i podejrzycie sobie te parametry i one będą na przykład trzydzieści procent zamiast tych pięćdziesięciu procent, to znaczy, że samochód jest przelany. Jeżeli będzie ten czas wtrysku dłuższy, jeżeli ta wartość będzie wyższa, powyżej pięćdziesięciu procent, to znaczy, że jest za ubogo. Teraz na wolnych obrotach czas wtrysku jest prawidłowy, ani nie jest skracany, ani nie jest wydłużany. Oscyluje w granicach pięćdziesięciu procent i to jest optymalne rozwiązanie. Jak będziecie stroić instalację, zwracajcie uwagę na to, na ten szczegół, bo samo strojenie na mapki jest bez sensu. Ja w ogóle nie patrzę na te mapki, w ogóle one mnie nie interesują. To, że one się rozjeżdżają, to nie jest ważne. Liczą się te parametry, które widzi sterownik benzynowy, czyli skorygowanie składu mieszanki i offset systemu korekcji składu mieszanki oraz współczynnik wzmocnienia korekcji składu mieszanki. Jak sobie klikniecie na, na poszczególne parametry, to macie tutaj opis wartości od zera do stu. Praktycznie przy całym, yy, cały czas, gdy silnik pracuje w pętli zamkniętej, trzeba pilnować, żeby te wartości były w granicach połowy, czyli zbliżone do połowy. Trzeba jeszcze wziąć pod uwagę zużycie silnika, więc yy, nie dążcie do pięćdziesięciu procent, jeżeli na benzynie było, były inne wartości, zakładając, że oczywiście wszystko jest sprawne, czyli szczelny dolot i szczelny kolektor wydechowy przed sondą. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie.
Wszystkie te parametry, które tutaj widzicie, wszystko to jest opisane w dokumentacji serwisowej, która jest dostępna w sieci. Warto z tego korzystać. Samo strojenie na korekty, na przykład L M trzy dwa siedem, szczerze mówiąc, według mnie słabo się sprawdza, bo jakoś nie widzę żadnego odniesienia w korektach, nawet jak je podzielę na cztery, a do wartości, które tutaj widzicie. Ja sobie stroję z klipem, jest trochę trudniej, ale jest to do ogarnięcia. I każdemu też zalecam właśnie taki rodzaj strojenia. Wtedy zrobimy to najdokładniej i nie patrzcie na mapki. Mapki są zupełnie nieistotne. E, oczywiście w pętli otwartej trzeba by wystroić na sondę szerokopasmową, no ale to wtedy wyjeżdżam na, jakiś, na jakąś autostradę. No i tam wprowadzam korekty już po obrotach. Na, na ogół trzeba sporo zdjąć, żeby nie przelewało. I to wszystko sobie działa. Na razie tutaj jakieś tam proste korekty wprowadzałem na potrzeby właśnie tego filmiku. I tak to wygląda. W aucie, które do mnie teraz trafiło, pokażę Wam parametry po roku jazdy na gazie są następujące. Skorygowany skład mieszanki dwadzieścia siedem, to znaczy, że samochód sporo przelewany na gazie jest. A spójrzcie jeszcze na resztę parametrów. Offset systemu korekcji składu mieszanki, współczynnik wzmocnienia korektu składu mieszanki. Jakie, jakie wartości? Całkowicie rozjechana adaptacja sterownika benzynowego. W tym samochodzie akurat trzeba zrobić te trzysta, dwieście trzysta kilometrów na benzynie i dopiero wystroić jeszcze raz gaz. Dziękuję za uwagę.